Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dawid 10, a to pierwszy odcinek z moją siostrą. Przywitaj się, Blanuś.
Dzień dobry.
Blanka właśnie mi poda drafta, moja młodsza siostra. No wybierz, jaką chcesz formację.
A gdzie jest w ogóle ta informacja?
Tu.
Aha, no dobra.
To 4, 3, 2, 1. Teraz jaką? Jaką kartę?
Czerwoną.
Tą?
Tak.
Dobrze. Teraz jaką?
Różową.
A teraz?
Teraz poproszę tą złotą na końcu.
To jest szara.
Szara.
Teraz jaką? Taka brązowa, taka złotowa.
Niebieska.
Ronaldo! Teraz?
Teraz poproszę tą.
Verratti. Teraz?
Teraz poproszę tą.
Henderson. Teraz?
Pomarańcz.
Souza. Teraz?
Poproszę znowu niebieski.
Którą?
Ten.
Hector Bellerin. Teraz?
Poproszę ten złoty.
Laporte. Teraz?
Poproszę to niebieskie.
Czech. Teraz?
Poproszę Niemcy.
Teraz?
Poproszę niebieski.
Butland. A teraz?
Poproszę Niemcy.
Mustafi?
Tak.
Dobra. A teraz masz Godina i Carvajala. <laughs> A wybrała Jardela. No niestety. Teraz?
Fiolet.
Hero. Teraz?
Niemcy. Te Niemcy.
Te? To był Pjanic, nie Niemcy. Teraz?
Polska.
Lewandowski. A teraz?
Będzie ten.
Casemiro. A teraz?
Będzie Niemcy. Tak dużo Niemców, no.
Gundogan. Teraz?
Poproszę Niemców tych.
Dobrze. A teraz?
Róż.
De Rossi.
A teraz?
Poproszę ten.
Olson.
I ostatnia karta niebieska.
No to dajcie nam chwilę, a my ułożymy z tego skład. Moja siostra wycisnęła nam 55 zgrania. Jedziemy ze składem, ona mi zrobi 3 drafty. Więc spokojnie.
Ty, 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 ty.
Musa, przegrywamy pierwsze spotkanie. I teraz jaka chcesz? White. A teraz?
Puciu, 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 róż.
Różową. Teraz?
Fiolet.
De Jong.
Znowu fiolet. <laughs>
Kun Aguero.
Poproszę to.
To?
No.
Bruma. Teraz? Kostić. Teraz?
Poproszę tego. O, ja sama nacisnęłam.
Dobrze. Teraz?
Poproszę to.
To ty naciskaj. A teraz kogo byś bardzo chciała? Zuma. A teraz? Teraz kogo byś chciała? Schmelzer.
Pstryk.
Jest De Gea. O, wycisnęła nam 58 zgrania. No, dawaj. Teraz. Tego dobrze. A teraz? To moja siostra oczywiście naciska. Teraz wybierz. Tego?
Tak, tak, tak. Niebieski.
Dobra. A teraz?
O, róż. Fajnie.
Aubameyang. Okej, może być ten Aubameyang. O, tu nie ma takiego szału, ale wiem, kogo wybierze. Ja to też wiedziałem. A tutaj Casilla czy Casillas. Ale nikt ten. Teraz.
I want to care.
No. To niestety. Teraz.
Czać.
No to dajcie nam chwilę, a ja ułożymy z tego skład. Wracamy do składu. Teraz wybierz sobie tego.
Jedziemy z draftem. 57 zgrania, draft 139.
B, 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 B. Kto wygrywa?
Oni. I teraz wybierz sobie formację.
Informacja. Aha, już wiem. Ta największa.
Okej. To teraz wybierz karty. Niestety, teraz.
Tik, tik.
Okej. Różowa, wiedziałem. Elia? Nie!
Sławy.
Była legenda. No wybieraj.
<laughs>
Niestety.
Była legenda?
No.
Kiedy?
No przed chwilą, ale... No co się tu stało? I bramkarz.
Ale tupite.
Kurde, Adler. 71 zgrania nam moja siostra wycisnęła. Ładnie. A?
Jak to?
No tak to.
Tak to ładnie.
No kliknij jeszcze raz. Naldo.
No ale no.
Teraz.
U, tuk, tuk, tuk.
Teraz. Wbijcie na kanał kubacki.pl, Emil Lorkizi, Kapi 299999. Różowa. Pomarańczowa. I ostatnią naszą kartą będzie... Jeszcze raz. Skarb. Dajcie nam chwilę, a my ułożymy z tego skład. No, dokładnie bez zmian. Ładny draft. I wybierz sobie jeszcze menadżera.
Menaczyjka.
I jedziemy z draftem. Draft 154. 72 zgrań.
Kto wygrywa?
Przegrywamy to spotkanie 2-3, ale jeszcze otworzymy paczki. No naciskaj, Bladuś.
Jeszcze raz. Llorente. I jeszcze raz. Dobra. No jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i mnie subskrybujcie. Do widzenia i miłego dnia.